I dzięki waszym nauczycielom otrzymaliście ofertę, którą być może docenicie znacznie później. I że zrozumiecie, że tu nie chodzi o to, żeby ładnie powiedzieć albo żeby wygrać konkurs imienia księdza Janusza Stanisława Pasierba. Że tu chodzi o znacznie coś większego. Żeby budować swój świat, w którym decydujecie się na więź między sobą, bo nie ma więzi z Bogiem, jeżeli nie ma więzi z ludźmi. To nasze religio. To wydał, w związku z tym pozostał na cyfrze kongregacyjnej 222.
Do Pelplina po raz 20 przyjechała młodzież na Pomorski Festiwal Poetycki imienia księdza Janusza Stanisława Pasierba.
Kościoły w Europie bywają puste, bywają sprzedawane na zupełnie inne okoliczności i zadania.
Przyjechali po to, aby rywalizować w 5 kategoriach festiwalowych, ale nie tylko. Będą brać udział także w spotkaniach z poetami, w koncercie muzycznym, w warsztatach.
Wiersz kończący, który chciałbym, żeby był kolejnym apelem o budowanie własnej tożsamości
Obejrzą także wystawę Galilejska Uroda Kociewia i Kaszub.
religijnej. Filip Larkin.